Cześć, witam Was serdecznie. Z tej strony Paweł z xman.pl. Dzisiaj czwartek, piękna pogoda. Słuchajcie, dostałem propozycję wywiadu od firmy Medicon. Jest to dystrybutor sprzętu Fomei. Poproszono mnie o to, żebym odpowiedział pisemnie na kilka pytań. Postanowiłem po przeczytaniu tych pytań nagrać krótki odcinek. Tych, którzy chcieliby dzisiaj usłyszeć coś na temat aparatów, od razu mówię, to ten odcinek o aparatach nie mówi, on będzie mówił trochę więcej na temat blogowania. Jest skierowany do młodych autorów, którzy są na starcie, chcieliby prowadzić swoje kanały i chcieliby też wiedzieć, z czym to się je. Pierwsze pytanie brzmi, jakie są największe wyzwania przy tworzeniu kanału? No i tutaj nie da się odpowiedzieć jednym zdaniem, bo te wyzwania po pierwsze są bardzo różne, a po drugie one się zmieniają w czasie. Kiedy jeszcze nie jesteśmy w ogóle rozpoznawani, kiedy nie mamy żadnego dorobku, no to wiadomo, że bardzo trudno jest pozyskać sprzęt. Wtedy najczęściej testuje się swój sprzęt, ten, który się kupiło i opowiada o nim. I w ten sposób można w ogóle rozpocząć przygodę z recenzowaniem, z opowiadaniem na temat aparatów fotograficznych. Później pojawiają się troszeczkę inne pokusy i później sztuką jest troszeczkę być wiernym sobie. Wiadomo, że w miarę upływu czasu, w miarę jak pojawiamy się na różnych targach, na różnych imprezach, poznajemy bardzo różnych ludzi z różnych firm, zaprzyjaźniamy się z nimi zwyczajnie. Trzeba dbać o taką sterylność i rozgraniczenie tych kontaktów. Pamiętajcie, że recenzja nie dotyczy osób, które znacie. Te osoby też powinny o tym pamiętać. Recenzja może w najgorszym razie dotyczyć sprzętu, który oni dystrybuują, natomiast personalnie ich nie dotyczy. I to nie jest kwestia tego, że jeśli dany bloger powie coś gorszego na temat sprzętu, to on się na kogoś obraził czy zezłościł. Nie. Zadaniem waszym jako twórców jest dostarczanie prawdy. To jest trochę robota, może nie dziennikarska, bo nie chciałbym urazić tutaj dziennikarzy. Natomiast dużo też zależy oczywiście od waszych celów. Moim celem od początku było i jest nadal mówienie prawdy, dostarczanie recenzji, które są obiektywne. Choć niektórzy zarzucają mi miłość do Fujifilm, mają rację, ja bardzo, bardzo lubię Fujifilm i absolutnie jestem bardzo przychylny tej marce. Natomiast ja wiele razy powiedziałem gorzkie słowa na temat Fujifilm i to nie jest tak, że wszystkie moje recenzje opływają lukrem. Absolutnie, jeżeli poczytacie, to szybko zauważycie, że ten obiektywizm względem marki staram się zawsze zachowywać. Co jeszcze? Utrzymanie zapału. No to jest bardzo trudna sprawa, bo wiecie, w życiu zdarzają się różne sytuacje. Czasami chorujemy, czasami mamy gorszy dzień, czasami nie układa nam się w pracy. Tych z Was, którzy liczą na to, że będą żyć z blogowania na temat sprzętu i i że to będzie amerykański sen, to raczej bym troszeczkę ostudził. To przede wszystkim jest ciężka, regularna praca. W moim przypadku ta praca zajmuje już trzeci rok. Efekty są bardzo różne. Ten zapał łatwo można stracić, jeżeli oczekuje się niewłaściwych rzeczy w zamian. Dobrze jest mieć długoterminowe cele i zastanowić się przede wszystkim, po co się to robi, bo to pytanie jest kluczowe dla w ogóle jakiejkolwiek działalności. Czyli no, polecam Wam zrobić sobie jakiś cel długoterminowy, zastanowić się, gdzie Wy chcecie być za 5 lat i jak chcecie, żeby wyglądało Wasze życie. Naturalnie można skupić się tylko na formie, ale jakość w przypadku prowadzenia kanału na temat sprzętu to jest jakość treści i jakość obrazka. Czasami możecie sobie pozwolić na utratę jakości, tak jak w tym przypadku, kiedy kręcę się w samochodzie, kiedy robię vloga, a nie robię na przykład recenzji. Natomiast za każdym razem, kiedy siadam do recenzji, to staram się, żeby one były możliwie jak najwyższej jakości. I przykładowo recenzja Viltroxa, która jest u mnie na kanale, która pojawiła się ostatnio, roboczo zajęła mi 60 godzin. Są w tym 3 sesje z modelami, obróbka zdjęć, które są przygotowane do publikacji, kręcenie packshotów, złożenie packshotów, przygotowanie merytoryczne, przeprowadzenie testów, nagranie dubbingu dla kawałka z packshotami, nagranie wystąpienia przed kamerą, które jest wstępem i zakończeniem, i pewnie jeszcze coś by się znalazło, ale już nie pamiętam. Więc przygotujcie się na kawałek ciężkiej pracy, jeśli chcecie utrzymać jakość i chcecie ją poprawiać. Co jeszcze? Bycie krytycznym wobec samego siebie. No, przepraszam Was, ale niestety musicie być po pierwsze sami dla siebie mocnym krytykiem, po to, żeby móc ten kanał rozwijać lepiej. Są sytuacje, w których czasami ja wyrzuciłem gotowy materiał do kosza, bo uznałem, że jest gówno warty. Tak było w przypadku pierwszej wersji poradnika dla użytkowników Fuji X-T3. Nie podobała mi się ta wersja, obejrzałem ją, uznałem, że ona nic nie daje użytkownikowi, a jedynie pląta mu w głowie i zwyczajnie ją wywaliłem. Także to nie jest tak, że każdy efekt waszej pracy będzie oklaskiwany. Absolutnie, no na początku to nie będzie co oklaskiwać. Zanim dojdziecie do jakiejś metodyki, znajdziecie sposób na przeprowadzanie testów, miną miesiące. Ja, jeżeli chodzi o swoją metodykę testowania obiektywów lamp błyskowych i korpusów, to taką zamkniętą checklistę dopracowałem sobie po 2 latach. Dziś mam taki schemat i on dopiero daje taką powtarzalność i układa, systematyzuje sam content, co jest bardzo ważne, bo wtedy użytkownik wie w danym momencie, o czym słucha i to jest trudne na początku, to było trudne dla mnie.
Dobra, lećmy dalej. Jakie są jeszcze wyzwania dla osób tworzących kanał? Poczucie celu i stały rozwój. No, to jest to, o czym już wspomniałem. Musicie wiedzieć, po co to robicie. Musicie sobie powiedzieć, czy chcecie być sławni, czy chcecie pomagać ludziom, czy chcecie ludziom tłumaczyć i opowiadać o sprzęcie. Dla mnie bloger to jest ktoś, kto jeśli ma podstawy techniczne, jest takim spoiwem łączącym ludzi bardzo technicznych z ludźmi, którzy są konsumentami elektroniki i niekoniecznie muszą rozumieć wszystkie aspekty. Ja sam bardzo często muszę obnażyć swoją niewiedzę i korzystać z głosów ludzi mądrzejszych od siebie. Na przykład mam tutaj na myśli Bernarda Piechala, który bardzo często pomaga mi zrozumieć optykę. Ja mam taką nieśmiałość względem niego, bo czasami wstydzę się go o coś zapytać. Natomiast muszę schować sobie wstyd do kieszeni, bo nie znam się na tym tak dobrze jak on. On jest z zawodu optykiem, on jest w stanie mi przełożyć pewne rzeczy na język ludzki, a ja mogę później starać się wytłumaczyć to innym osobom. No niestety, nikt z nas nie jest alfą i omegą, nikt nie jest w stanie zrozumieć wszystkich zagadnień w każdej dziedzinie. Tak się nie da, bo życie jest za krótkie. Dlatego trzeba korzystać też z rad i pomocy ludzi od siebie mądrzejszych. I tego nie ukrywać. I dawać sobie również szansę na pomyłkę, bo to jest jeden z największych katalizatorów waszego rozwoju. To, że się mylicie i to, że sobie na to pozwalacie. Natomiast trzeba również zachować do tego zdrowe podejście. Dobra. Na co szczególnie zwracać uwagę w czasie realizacji swoich materiałów? No, na co zwracać uwagę? No przede wszystkim zwracać uwagę na treść. Przede wszystkim nie opowiadać o rzeczach, których się nie rozumie. Unikać sytuacji, kiedy żonglujemy hasłami, o których nie mamy pojęcia. Więc mam tu na myśli mocne przygotowanie swojego zaplecza technicznego i douczenie samego siebie, zanim zaczniemy uczyć innych. To jest jedna rzecz. Na co trzeba jeszcze uważać? O tym, że rozmawiać trzeba z ludźmi, już wam powiedziałem. O tym, że trzeba dawać sobie szansę na pomyłki, już wam powiedziałem. O tym, że trzeba dać sobie czas na naukę. Ja pamiętam, kiedy zaczynałem kanał, to dużo mi się wydawało. Wydawało mi się przede wszystkim, że wiem więcej niż wiem. A ja zacząłem się naprawdę mocno uczyć w pierwszym, drugim roku. To był potężny przeskok. Jest jeszcze jedna ważna rzecz. Jeśli mówicie o sprzęcie ludziom, powiedzmy, którzy zajmują się profesjonalnie fotografią, tak jak jest na przykład w przypadku kanału xman.pl, To musicie praktykować, żeby rozumieć także problemy ludzi, którzy z tymi aparatami biegają. Ja cały czas robię zdjęcia, ja cały czas pracuję również jako fotograf, robię reportaże ślubne. Teraz kilka razy w tygodniu mam modeli i cały czas pracuję w portrecie, pracuję z lampami błyskowymi, bardzo dobrze już znam dzisiaj lampy błyskowe. Mam też narzędzia, które pomagają mi o tych lampach trochę mądrzej opowiadać i bardziej ściśle. Praktyka jest bardzo ważna, bo w każdym innym przypadku te wasze refleksje mogą być oderwane od rzeczywistych problemów ludzi, którzy tym sprzętem nie robią 100 zdjęć, ale 100 tysięcy zdjęć rocznie. Także musicie określić też, jaki macie target. To jest bardzo istotne. Moim targetem na pewno nie są ludzie początkujący. Jest to troszeczkę trudniejsze, natomiast ze względu na fakt, że sam sporo fotografuję, nie stanowi to wielkiego problemu. Nie wolno popadać w samozachwyt i na to trzeba bardzo uważać. Trzeba być otwartym na krytykę i trzeba pamiętać o jednym. Na świecie istnieją ludzie, którzy potrafią nas krytykować w sposób bardzo subtelny i taka krytyka przychodzi nam łatwiej. Ale są też ludzie, którzy być może nie mają złych intencji, ale mają trudny interfejs i oni mówią taką prawdę, która zwala z nóg. Zawsze, kiedy słyszycie taki zarzut, to trzeba się zastanowić, czy przypadkiem ktoś nie ma racji, czy gdzieś nie popełniliście błędu. Ja sam kiedyś przemierzyłem lampy AD200 w tak głupi sposób, że do tej pory się wstydzę, bo zaufałem miernikowi, a nie sprawdziłem sobie, jak wygląda ekspozycja na zdjęciu. Po prostu poszedłem gdzieś na łatwiznę, a byłem już zmęczony i nie chciało mi się tego prawdopodobnie robić. I od tamtego momentu zawsze wszystko mierzę co najmniej kilka razy, co najmniej kilka razy sprawdzam wyniki i jestem już przeczulony na punkcie tego, żeby weryfikować dane, którymi dzielę się ze światem. Także natomiast, tak jak mówię, pomyłki uczą na długie lata. Jeżeli raz się wykoleicie na danej rzeczy, to możecie mi wierzyć, że za drugim razem pomyślicie dwa razy, nim coś puścicie w eter. Nie wolno chcieć zrobić zbyt wiele na jeden raz. Nasza głowa jest zbudowana w taki sposób, że my sobie wiele rzeczy upraszczamy. No przecież ja wiem, jak ma wyglądać moja recenzja, ja wiem, w którym miejscu mają być packshoty, ja wiem, w którym ma być wstęp i pewnie już mógłbym go dzisiaj nagrać. No i jeszcze wystarczy, że zrobię tylko kilka testów, wyciągnę wnioski i mam gotową recenzję. No właśnie, zacząłbym od pisania scenariusza. To jest pierwsza rzecz, od której ja dzisiaj zawsze zaczynam. Miałem taki etap w życiu, kiedy robiłem freestyle i zawsze improwizowałem, ale wyrosłem z tego bardzo szybko, bo taki content jest po pierwsze niepowtarzalny, nie panujecie nad tym, co chcecie w nim powiedzieć i za każdym razem mówicie coś innego, więc dobrze sobie jest przemyśleć i najpierw faktycznie wytestować obiektyw, czy wytestować korpus, czy wytestować lampę błyskową, później spisać sobie wszystkie wnioski I dopiero nagrywać. I nie robić tego w odwrotnej kolejności, bo niestety ucierpi jakość. Ucierpi jakość tego, co chcecie powiedzieć. Co wam mogę jeszcze powiedzieć? Nie wolno się sprzedać. Nie wolno się sprzedać, bo niestety, ale wiele osób będzie próbowało w jakiś sposób was kupić, bo to jest na samym końcu kija jest biznes. Na samym końcu kija jest sprzedawanie sprzętu. Są marże i ktoś na tym zarabia. Więc wszelkie relacje, jakie zawieracie, musicie zawierać rozsądnie i za każdym razem się zastanawiać, czy dany zysk nie przełoży wam się na stratę w późniejszym czasie i czy gdzieś was nie zacznie w pewnym momencie ograniczać. Więc najlepiej robić to w zdrowy sposób, tak żebyście mogli zachować jedną z najważniejszych rzeczy, która wypływa z posiadania bloga. Wolność wypowiedzi, bo to jest wszystko właśnie dlatego. Ludzie wam po prostu ufają. I jeśli wy nie chcecie zgubić tego zaufania, to nie możecie pleść bzdur tylko dlatego, że będziecie mieć z tego tytułu jakieś korzyści. Dobra, druga strona pytań. Tutaj jest pytanie o światło, dźwięk, lifehacki. Ten, kto filmuje się sam, wie, że to jest generalnie dosyć duży hardcore. Przed pomyłkami chronią takie rzeczy jak na przykład wbudowana przednia dioda, która sygnalizuje nagrywanie. Ja miałem wiele razy sytuacje, kiedy myślałem, że się nagrywam, przy którymś tam dublu okazało się, że nie włączyłem aparatu i to jest frustrujące. No to zwyczajnie włączają się wtedy nerwy, włącza się rozgoryczenie, bo człowiek jest też zmęczony, chciałby skończyć, a no, okazuje się, że aparat nie nagrywa. Gorzej, jeśli sprzęt płata figle, bo na przykład XH1 w momencie, kiedy przełączają się baterie, przerywała nagrywanie i ja byłem wtedy więcej niż wściekły. Więc to jest jeden aspekt, dioda. Drugi aspekt, aplikacja, dzięki której możecie obsługiwać aparat zdalnie i macie przedłużacz w postaci Live View na ekranie komórki. Bez tego by mnie nie było. Skorzystam z tego za każdym razem, jest mi to niezbędne. To jest rzecz, która jest mi absolutnie potrzebna. Używanie filtrów. Nie wiem, czy wiecie, ale na przykład Jonas Rask ma bardzo fajne zdjęcia na czarnych tłach i wszyscy mu ich zazdroszczą. Tam jest taka dosyć bardzo nasycona czerń. Te zdjęcia, mimo że czarne na czarnym, to wyglądają dobrze. I tutaj filtr polaryzacyjny. Wtedy nawet zwykły czarny karton Ma zniwelowane odbicia, czyli przestaje być szary i zaczyna być czarny. To jest taki prosty hack, który pomaga. Wszelkiego rodzaju gumki, recepturki na końcówkach waszych głowic, które sprawiają, że jeżeli wykonujecie ruch, najeżdżacie na jakiś przedmiot, to ten ruch jest bardzo płynny, bardzo przyjemny. To takie lifehacki, które znajdziecie u operatorów kamer. Oni się dzielą tymi lifehackami w sieci, więc możecie na YouTubie, na ich kanałach znaleźć masę rzeczy na temat tego, jak kreatywnie wykorzystywać statywy, jak kreatywnie wykorzystywać głowice. No i tutaj odsyłam Wam już bezpośrednio do nich. Oczywiście cała reszta lifehacków to wszystkie rzeczy związane z oświetleniem i tutaj zaraz do tego światła przejdziemy trochę głębiej. Opowiem Wam w dwóch słowach, z jakich lamp korzystać. Natomiast no, musicie wiedzieć, jak zmiękczać światło, jak je kierunkować, jak je obcinać, jak uzupełniać cienie. To są rzeczy, bez których bardzo trudno się jest filmować, zwłaszcza jeśli ma się ograniczoną ilość lamp, a na początku będziecie mieć ich mniej. Teraz tak, tipy na szukanie inspiracji na tworzenie kanału, czyli co mnie inspiruje do tworzenia kanału. Inspiruje mnie chęć nauki, to jest pierwsza rzecz. Inspiruje mnie rynek. Rynek się cały czas zmienia, on dostarcza wielu tematów do tego, aby o nich opowiadać. I na samym końcu moją wielką inspiracją jest sam fakt, że ja się tym interesuję. Ja nie robię tego na siłę i dopóki będzie mnie to interesować, do tego momentu ja będę miał o czym mówić. Także w moim przypadku ta inspiracja wynika z ciekawości, z chęci nauki i raczej nie podglądam, wiecie, filmów, które... Nie mam takiej tendencji, żeby podpatrzeć jakiegoś twórcę i próbować go naśladować, bo to nie byłbym ja. Miałbym z tym wielki problem, a wy szybko wyczulibyście, że coś jest nie tak. Jestem Pawłem, chyba gościem w miarę spokojnym, co prawda z temperamentem, ale spokojnym. I sposób, w jaki opowiadam wam o sprzęcie na kanale, to jest sposób, w jaki opowiadam wam również o tym sprzęcie, kiedy widzę się z wami bezpośrednio. To bardzo ważne, żeby nie próbować być lepszym niż się jest, bardziej zabawnym niż się jest, bo wtedy czuć po prostu, że to jest nieprawda. Teraz tak, jeżeli chodzi o sprzęt, no to na sam początek wszelkiego rodzaju o-ringi, gdzie możecie w środek wsadzić aparat i efekt jest już ładny, takie do makijażu, od 20 do 30 W, to w Fomeju znajdziecie ich masę. Dalej panele LEDowe, takie od 30 do 60 W pomogą Wam już przyświecić w tło. I jeśli macie dwa takie panele, również bez problemu jesteście w stanie zrobić z nich światło główne.
Więc najfajniejsze w nich jest to, że one mają miejsce na baterię i możecie je czasami zabrać w plener. Jeśli nagrywacie na przykład jakiś materiał w okolicach popołudniowych, no to mogą już się Wam przydać. A jeśli nie macie niczego, możecie również korzystać ze światła słonecznego. Spełnieniem marzeń są mocniejsze LEDy z mocowaniem Bowensa, których ja używam dzisiaj. I tutaj jest na przykład w ofercie Fomei świetna lampa Wi-Fi 100B, która ma moc 100 W i to już wystarczy, żeby założyć sobie tam oktę 100 centymetrową, mieć miękkie światło, które przechodzi przez dwie warstwy dyfuzyjne i przy tym nie używać czułości wyższych niż 400 czy 500 ISO na przysłonach rzędu 2,8, 3,5. Także to jest już takie światło, którym możecie zrobić bardzo dużo. Jeśli macie dwie takie lampy, to jest super. Jeżeli chodzi o rozpraszacze, to jeżeli chodzi o bowensowskie, ja dzisiaj korzystam z tych Easy Clicków od Fomeia, bo one się bardzo szybko rozkładają, je można szybko transportować i to jest jeden z najfajniejszych sposobów rozkładania tych softboxów i okt, jaki widziałem. Automatyczne mechanizmy mają ten minus, że tam w środku jest coś przed źródłem światła, co może to nie ogranicza bardzo, ale zawsze wpływa na sposób rozchodzenia się tego światła. Fomei wyniósł to na zewnątrz i mi się ten sposób bardzo podoba. Rozpinanie jest szybkie i wygodne, więc to mogę Wam na pewno polecić, natomiast jest to już rozwiązanie troszeczkę droższe i na pewno nie jest skierowane do amatorów, którzy zaczynają. Natomiast znajdziecie, jeżeli będziecie mieć już lampę, która powiedzmy ma 100 watów LEDową, to na pewno znajdziecie do niej jakieś rozwiązanie zmiękczające światło. Z tym nie będziecie mieć większego problemu. Cierpienia młodego youtubera, czyli co jest największym problemem przy prowadzeniu takiego kanału. Przede wszystkim filmowanie samego siebie. To jest największy koszmar, jaki można przeżyć, bo musicie ten sprzęt zabrać. Musicie zabrać ze sobą 2-3 aparaty. Czasami ja wam muszę pokazać, że ja faktycznie robiłem zdjęcia, które pokazuję w ramach recenzji, bo przyjemnie się patrzy na przebitki, jak Paweł lata z aparatem. Tak, przyjemnie się na nie patrzy, nieprzyjemnie się je robi, bo te wszystkie aparaty i te wszystkie urządzenia trzeba ze sobą zabrać, trzeba ze sobą przenieść, trzeba je uruchomić w tym samym czasie i mieć pewność, że one działają. W żadnym z nich nie może skończyć się karta, w żadnym z nich nie może skończyć się bateria. I jeśli zbierzecie to i zdacie sobie sprawę, że to wszystko obsługuje jedna osoba, która jeszcze ma skupić się na zrobieniu zdjęć, to to jest duży kompromis. To nie są zdjęcia, którymi można się chwalić w portfolio, bo nie ma czasu na zrobienie takich zdjęć, bo za chwilę trzeba przenieść tą kamerę w inną lokalizację, żeby ten materiał, który dajecie widzowi, był atrakcyjny, żeby on zobaczył, że coś się zmienia.
I w sumie to jest taki pic na wodę. Ja już tak przestałem troszeczkę nagrywać takie materiały, bo to fajnie wygląda, ale to jest niesamowicie męczące. To ja kiedyś zostawiłem pod Muzeum Lotnictwa jeden ze swoich aparatów i pojechałem do Wieliczki. Szczęście, że ktoś go znalazł i mi oddał, bo byłbym z takiego, to była XT3 tuż po premierze, która została pod Muzeum Lotnictwa. No, byłbym mocno w plecy, jeżeli ktoś by mi to zabrał. Także dziękuję z tego miejsca, że znalazł się uczciwy znalazca. Ja podziękowałem mu osobiście, również finansowo, bo tutaj nie było innej możliwości. Powiedziałem wam chyba o wszystkim, o czym miałem wam powiedzieć. Takie jest moje podejście do tworzenia bloga. Takie jest moje podejście do tworzenia treści. Zawsze trzeba kłaść nacisk na jakość, nie robić rzeczy na ilość, starać się utrzymać jakość i cały czas się uczyć, uczyć i jeszcze raz uczyć, poprawiać swój warsztat zarówno pod kątem rzeczy związanych z samymi zagadnieniem, o którym będziecie mówić, jak również tych związanych z obrzeżami, choćby z content marketingiem, czy z pozycjonowaniem. To są rzeczy, którymi ja się dopiero tak naprawdę zacząłem mocno interesować, bo na początku wychodziłem z głębokiego założenia, że dobra treść sama się obroni. Nie, dobra treść sama się nie obroni, bo nikt do tej dobrej treści nie dotrze. I owszem, robienie dobrej treści jest hiperważne i dla mnie to jest absolutnie najważniejszy aspekt. Ale niestety, mówienie o sobie, pokazywanie siebie, linkowanie i współpraca. Współpraca. Jeśli zaczynacie współpracę nawet w barterze z jakąś firmą, czy z jakąś organizacją, czy z jakąś makijażystką, oznaczajcie się wzajemnie, pokazujcie, co wy razem tworzycie, bo tylko tak zwiększa się krąg ludzi, którzy mogą do was dotrzeć, po to, żeby się czegoś mądrego od was dowiedzieć. Tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Być może mam trochę skostniałe podejście do niektórych spraw, ale jakby nigdy dla mnie nie była najważniejsza popularność. Nie chciałbym, żeby kanały powstawały po to, żeby ludzie, którzy je tworzą, byli popularni, żeby to był główny cel. Bo niestety dzisiaj mamy do czynienia ze światem, kiedy influencerzy bardzo dużo wymagają od świata tylko dlatego, że jakaś liczba osób obserwuje ich. Nie do końca mi się to podoba. Nie do końca mi się to podoba, nie do końca się w to wpisuję. Ja nie jestem influencerem, ja jestem testerem, który jako medium wykorzystuje YouTube'a, który jako medium wykorzystuje www, gdzie zamieszczam treści i chciałbym, żeby tak pozostało. Was serdecznie pozdrawiam. Zapraszam Was do sklepu Medicon. Tam naprawdę ja jestem wielkim fanem Fomeia. Obserwuję markę od dawna. Bardzo ją cenię, choćby za to, że potrafili dobrze napisać stos dla Fuji w swoim najnowszym transmiterze. Mam bardzo dobre zdanie na temat ich lamp i rozpraszaczy, więc myślę, że znajdziecie tam na pewno rzeczy, które mogą Wam się przydać do tego, żeby rozpocząć pracę z YouTube'em i rozkręcać powoli swój kanał. Tyle z mojej strony, cześć. I ta treść nie była sponsorowana.